Jestem Basia. To tu, w tym miejscu, u nas, w naszej pracowni powstają takie fajne, nietypowe, bardzo oryginalne, ręcznie wykonane w stu procentach rzeczy. Chciałam Wam pokazać naszą nowość w pracowni. Fajną, zamszową, bardzo dobrze i solidnie wykonaną torbę. Sami zobaczcie. Fajny kształt, miękka, bardzo dobrze wykonana, solidna, fajne paski. Tak się odpina. Paseczek, zamek. Bardzo duża, pojemna, przestronna torba. W środku jest wykonana materiałowa podszewka, która jest nieprzemakalna. Kieszenie na zamek. Nie wiem, czy widać. Dodatkowe kieszonki na długopisy. Bardzo pojemna i bardzo lekka. Zapinamy. Torba może być zarówno dla niej, jak i dla niego. Mięciusia, lekka, pojemna. Idealny dodatek do biznesowego outfitu. Fajna, welurowa, mięciusia, mocne paski. Tak się tutaj fajnie zapina. Odpinamy. Dla mnie ekstra, bomba.